Do you feel like a chain store? Practically floored. One of many zeros kicked around bored. Your ears are full, but you're empty.
Wiesz, gdzie jest ta moja bluzka z Zary?
Nie wiem, nie chodzę w twoich rzeczach. Halo?
No hej, Klara.
No cześć.
Hej, pamiętasz, jak mówiłam, że może załatwię nam pracę?
No, spoko.
Załatwiłam. Tak, wiem, że jestem wspaniała. Chodzi o zniszczenie dokumentów. To potrwa tylko jeden dzień, a dobrze zapłacą. To co?
Dobra, spoko.
To zbieraj się, będę za pół godziny.
No okej.
Pa.
Ej, dobra dziewczyny, przestańmy, bo zostało nam jeszcze dużo roboty, a my się tutaj świetnie bawimy.
No.
Nie wiem jak wy, ale ja chcę to skończyć przed 18, bo mam później jeszcze trening i nie chcę się na niego spóźnić.
Ej, wyluzuj!
Ej, no słyszałyście, co mówił ten koleś, ma nas tu nie być przed 19.
Ale przestań, przecież on dał nam klucze, powiedział, żebyśmy wyszły. Czy nie sprawdzi, o której wyszłyśmy?
I tak wolę, żeby mnie tu już o 19 nie było. Oszalałaś? Nie możemy tutaj dokumentów, które niszczymy.
Wyluzuj! Co ci?
O Boże.
Po co myśmy to czytały?
Nie wiem jak wy, ale ja stąd idę. Nie mam zamiaru tutaj zostać ani chwili dłużej.
Która godzina?
19:15.
Ej, boję się.
Uciekajmy stąd.
Spokojnie, zaraz przyjedzie druga.
A już nie zdążymy.
Ja nie daję już rady, już nie mogę.
Wiesz, gdzie jest ta moja bluzka z Zary?
Co?
Gdzie jest moja bluzka?
No nie wiem, nie chodzę w twoich rzeczach. Halo?
No hej, Klara. Hej, pamiętasz, jak mówiłam, że może załatwię nam pracę? Załatwiłam. Tak, wiem, że jestem wspaniała. Chodzi o to niszczenie dokumentów. Halo? Halo? Klara? Klara, jesteś tam? Klara?